Wszyscy mówią ja. Wszyscy w mediach społecznościowych mówią: ja wstałem, ja wyszedłem z psem, ja dzisiaj zrobiłem to, ja dzisiaj zrobiłem to, ja dzisiaj zrobiłem to. A słuchanie jest w gruncie rzeczy bardzo trudną umiejętnością, bo to nie chodzi o to, żeby tylko słyszeć. My tak naprawdę otwieramy swoje serce i głowę i my nie wiemy, czego się dowiemy od drugiego człowieka. Zobaczcie, to jest trochę tak jak z mediami społecznościowymi. Ja przestałam przeglądać cokolwiek w mediach społecznościowych, jadąc na ważne spotkania z właśnie prezesami firm, dowódcami. Był moment, kiedy pracowałam z siłami zbrojnymi i wiedziałam, że ja muszę mieć totalnie czysty, otwarty umysł, bo ja to usłyszę raz i muszę dać rozwiązanie i od tego wiele zależy. A kiedyś jadąc pociągiem przeglądałam sobie jakieś rolki i zobaczyłam, że z węża wyciągają skarpetki, bo zeżarł. I to jest coś, czego nie można nie odzobaczymy tego.
Nie da się odzobaczyć. To
I teraz to jest coś, co zostaje w głowie i tego się nie da wyjąć łyżeczką. W związku z czym my, otwierając się na drugiego człowieka, nie wiemy, co on nam za chwilę powie. Nie wiemy, czy to nie dotknie jakichś naszych doświadczeń, jakiejś naszej traumy, jakiejś trudnej sytuacji. To jest też ogromna odpowiedzialność mówcy.